Cześć Wam, dobry wieczór. A dzisiaj mam dosyć nieprzyjemny i mocny temat. Ci, którzy śledzili mój kanał wcześniej, kiedyś widzieli moje zbulwersowanie tym gościem, cwaniaczkiem, który ciągle przesiaduje czy to upały, czy chłód jesienny, czy zimą z psami, z owczarkami podhalańskimi na takim skrawku dywanika, na kamieniu zimnym. Wiadomo, czym to grozi, zwyrodnieniem stawów. Yy, owszem, te psy są uzbrojone w grube futro, ale to nie jest ich miejsce, tylko turnie i hale i służą do pilnowania na przykład owiec, a nie siedzenie w tłumie na Trakcie Królewskim w Gdańsku przy milionie turystów latem, gdzie same są narażone na stres. Ten facet się, no nie wiem, ja go nie sprawdzałem, też go, on mi to mówił, tutaj też zaraz poczytamy, że jest dogoterapeutą, behawiorystą. No nie wiem, czy to jest odpowiednie zachowanie, jeżeli on ma coś wspólnego z terapią, a myślę, że jakieś jedno głaśnięcie czy, czy trzy pogłaski dzieciaczka, który tam podejdzie, no trudno to nazwać dogoterapią, jak on to nazywa. Z tego co wiem, to on tam wyciąga. Oczywiście, że to jest też wielka zazdrość różnych ludzi. Moja to raczej bardziej wkurzenie, a że to jest wyzyskiwanie psów. Jeżeli to nie jest miejsce na terapię, to niech założy gabinet, a nie te psy tutaj męczy. Ja też kiedyś zgłosiłem, zgłosiłem, czekałem za zaułkiem, przyjechała straż miejska, ale facet stał tam, czy siedział dalej. No to co, poczytajmy, bo nie każdy o tym wie. Jak wrzucicie w internet, to jest o tym właśnie, że hmm, czy to jest wyzysk psów, czy to pan Gaweł, pan Gaweł w Gdańsku właśnie siedzący na, na no różnie to nazywają, na Trakcie Królewskim, czy na Długiej, albo na Długim Targu. No to co? To, to, no i sąd co? No to właśnie. Straż Miejska nic nie może zrobić. Zatem czytamy. Ja tutaj y, tak tylko trafię z telefonem, bo y, co tutaj nie będziemy robić jakiegoś specjalnego programu. I teraz tak. Gaweł Gerszewski, proszę bardzo, jego psy od lat można spotkać na Trakcie Królewskim. Mężczyzna twierdzi, że to jego działalność nie ma jednak celu zarobkowego, a edukacyjny i terapeutyczny. Jasne. A moim zdaniem głupi ludzie, bo inaczej nie powiem, jemu płacą. A płacą za co? Za męczenie psów na, na kamieniu, leżące kilka godzin ku uciesze faceta, który zbija tam kokosy. Nawet siedem stów na godzinę ludzie mówią. No dobra, ale zobaczymy. Zaraz ktoś mi tu zarzuci, że mu zazdroszczę, nie wiadomo jak. Nie, na pewno nie kosztem psów bym tak nie zarabiał. Twierdzi, że nie robi tego dla pieniędzy, a w celu edukacyjnym i terapeutycznym. Gaweł Garszewski, dogoterapeuta i psi behawiorysta. No kurde, jakim on jest behawiorystą na chodniku, Od, że pozwala sobie na to. Od lat przesiaduje ze swoimi psami na Trakcie Królewskim w Gdańsku, zachęcając przechodniów do kontaktu ze zwierzętami. Straż Miejska widzi w tym nielegalne zajęcie pasa drogowego i nakłada na mężczyznę kolejne mandaty, których ten konsekwentnie nie przyjmuje. Sprawę rozstrzygnie sąd. Aha, czyli psy można męczyć, ale on tylko zajmuje pas drogowy, tak? Aktualizacja wtorek trzydziestego września, czyli dzisiaj. Już po publikacji artykułu z naszą redakcją skontaktował się właściciel psów. Jego oświadczenie publikujemy w ramce pod artykułem. Co tu jeszcze piszą? Zaraz zobaczymy, czy tam jest ta ramka. Gaweł Garszewski, instruktor dogoterapii i psi behawiorysta. Jest doskonale znany mieszkańcom Gdańska i turystom. No nienawidzę na jego widoku tam właśnie. Ja go parę razy nagrywałem. Ktoś, kto oglądał test misję jeszcze wtedy, to widział mój filmik. Raz było na żywo. Regularnie można go spotkać na ulicy Długiej i Długim Targu, gdzie przesiaduje ze swoimi psami, wzbudzając zaciekawienie przechodniów. Kto ma ochotę, może podejść, pogłaskać zwierzęta, porozmawiać. Obok stoi puszka, do której można wrzucić pieniądze. No ciekawe z jakiej racji. Jak podkreśla, jego działalność nie ma jednak celu zarobkowego, a edukacyjny i terapeutyczny. Nie są to pokazy sztuczek, lecz możliwość kontaktu mieszkańców i turystów z czworonogami, podkreśla Gaweł Garszewski. Dla wielu osób, zwłaszcza seniorów, dzieci czy osób mierzących się z depresją czy P T S D, to forma realnego wsparcia. Jasne, już widzę, jak trzy razy pogłaskał dzieciaczek yy, pieska i już mu przychodzi depresja i inne schorzenia. A seniorów to tutaj jest nagięcie, bo mądry senior tam wcale nie podchodzi i nie głaszcze tych psów. Niech on nie gada głupot. Tutaj zobaczymy, kto tutaj coś nagrał. No, jest jakaś interwencja, widzę, że ktoś zadzwonił. Ci się oczywiście muszą dopytywać i dowiadywać. Tam, idź tam pse pan, bo nie mogę cię, nie chcę cię nagrywać. Korzystam z filmu nie swojego. Jeszcze raz zobaczymy. Nie swojego, ale to nic, na mocy prawa cytatu.
Zagraniczny też jest pod RODO. Dobra. Kolejne mandaty za nielegalne zajęcie pasa drogowego. Jakiego pasa drogowego, kurde? Przecież to jest rzecz, no, jasne, że to jest bardziej chodnik, deptak. Strażnicy miejscy widzą jednak sprawę inaczej i wystawiają mężczyźnie kolejne mandaty za nielegalne zajęcie pasa drogowego oraz naruszenie przepisów ruchu drogowego. <laughs> Podstawą prawną jest artykuł dziewięćdziesiąty siódmy Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem czterdziestym piątym ustawy pierwsza punkt czwarty, który mówi o niewłaściwym użytkowaniu drogi publicznej. Z D I Z traktuje działania instruktora jako pokazy zwierząt. Kurde. Na które, jak tłumaczą urzędnicy, nie mogą wydać zezwolenia. Sam zainteresowany odpiera te zarzuty, podkreślając, że nie organizuje żadnych występów, a jedynie prowadzi rozmowy i zajęcia o charakterze terapeutycznym. Ty, to ja może też zrobię, jestem instruktorem terapii uzależnień. Może tam bym usiadł na krzesełku i zrobił stoisko i taki konfesjonał postawił. Yy, no właśnie, i coś tu mi uciekło, bo chciałem powiedzieć. No bzdury cholerne. Jestem certyfikowanym dogoterapeutą i behawiorystą. No nie pasuje to za bardzo do tego, co on robi. Gdzie tu jakaś etyka? Moja obecność na Trakcie Królewskim nie ma nic wspólnego z pokazami psów, tłumaczy Gerszewski. A, już wiem, co chciałem powiedzieć. Zlikwidowali tutaj takich ciemno, ciemno-białych e, ludków, którzy węża, węże męczyli. Duże boa. Boa i petonga. No, też miałem film o tym. Potwierdził to zresztą Powiatowy Inspektorat Weterynarii. Kontrola z jedenastego września nie wykazała żadnych nieprawidłowości, a dobrostan zwierząt został oceniony pozytywnie. Aha, jasne. Aha, a tu nawet jest hodowca egzotycznych zwierząt. Koleś też męczył tutaj dużą jakąś papugę kiedyś. Taką, wiecie, typową, yy, egzotyczną. No zaraz tam zobaczymy, co on tam napisał, ale tu jeszcze jest, nie był w stanie uzyskać zgody z G Z, z G Z D I Z. Zaczął zgłaszać zgromadzenia. Co? Zaczął zgłaszać zgromadzenia publiczne. Mandaty i notatki służbowe nie zniechęciły jednak instruktora. Pewnie, bo ludzie płacą, co mu tam zapłacić stówę, czy ile on tam dostanie. Postanowił poszukać prawnej drogi, by swoją działalność zabezpieczyć. W lipcu i sierpniu zaczął zgłaszać swoje działania jako zgromadzenia publiczne. Ustawa o zgromadzeniach pozwala bowiem na organizację wydarzeń społecznych po wcześniejszym zgłoszeniu do miasta, bez konieczności uzyskiwania zgody. No kurde, zobaczcie jaki biznes. Informacje o zgromadzeniach trafią do Biuletynu Informacji Publicznej i są jawne. Gerszewski zgłos-, zgłaszał swoje zgromadzenie w trybie uproszczonym, wskazując, że nie powodują one utrudnień w ruchu. O, widzicie, jaki wybieg. To była dla mnie jedyna droga, żeby działać w pełni legalnie i transparentnie. Wiedziałem, że wtedy każda interwencja Straży Miejskiej będzie musiała być podparta konkretną podstawą pra- prawną, mówi. No, ciekawe, to ludzie tutaj są zbulwersowani, a co z podatkiem, nie? I, i tak dalej, bo on nic tam nie płaci. Problemem nie jest obecność psów, a zbieranie pieniędzy do puszki, Nie rozwiązało to jednak konfliktu. W połowie września strażnicy przeprowadzili wobec dogoterapeuty interwencję, podczas której, jak relacjonuje Gerszewski, podawali sprzeczne powody swojej obecności. Mieli twierdzić, że chodzi o, o złe samopoczucie psa, o agresywność zwierząt, a w końcu o podejrzenie, że sami, sam właściciel może być pod wpływem alkoholu. Na nagraniu, które zarejestrowałem, słychać słowa jednego ze strażników, który wprost przyznaje, że problemem są puszki, czyli zbiórka datków, a nie dobrostan zwierząt. No super. Czyli zwierzęta to tam mogą sobie leżeć, ale zbieranie kasy do puszki jest problemem. No bo to też. Interwencja trwała ponad pięćdziesiąt minut i zakończyła się w sposób chaotyczny. Strażnicy mm, po prostu odeszli, nie sporządzając protokołu, choć wcześniej twierdzili, że wezwali policję. Funkcjonariusz, z którym później rozmawiałem, potwierdził, że żadne takie zgłoszenie nie wpłynęło. Co więcej, powód interwencji zmieniał się w trakcie. Początkowo chodziło o rzekome spożywanie przeze mnie alkoholu. Jak zamierzali to zweryfikować, skoro nie wezwano policji, która ma uprawnienia do badania alkomatem, a dopiero po kilku minutach, gdy pojawił się tak zwany, pojawił się tak zwany referat ekologiczny, usłyszałem, że zgłoszenie dotyczy również złego samopoczucia psa. Strażnicy pytali mnie nawet, kiedy pies, od kiedy, który pies się źle czuje, co było dla mnie kompletnie niezrozumiałe. No i widzicie, nie ma na to haka. Straż Miejska zapewnia, że było to rutynowe działanie. Pod numerem dziewięć osiem sześć dzwonią mieszkańcy Gdańska i zgłaszają osobę obecną na Długiej czy Długim Targu z psami. Nie inaczej było w sytuacji z nagrania, zapewnia Monika Domachowska ze Straży Miejskiej w Gdańsku. W tym przypadku również zadzwoniła kobieta, która poinformowała strażników miejskich o mężczyźnie z psami. Jej zdaniem zwierzęta były w złym stanie, a ich opiekun pod wpływem alkoholu. Strażnicy nie stwierdzili, aby psy były zaniedbane, natomiast do sprawdzenia trzeźwości mężczyzny nie mają uprawnień. Na jego wniosek wezwali policję, ale ta, aby ta wykonała test alkomatem. Ze względu na to, że czas oczekiwania był zbyt długi, a mężczyzna nie zagrażał sobie ani innym, odstąpili od interwencji. No i tutaj, no to, to też tam z innych artykułów, od zmieniających się zarzutów po serii mandatów, czyli on dostawał, tak, od marca tego roku Paweł Gerszewski otrzymał już trzydzieści sześć wezwań, a obecnie toczy się dziewięć spraw sądowych o wykroczenia drogowe. Patrzcie, on sobie nic z tego nie robi. Straż Miejska podejmuje interwencje wobec osób prowadzących działalność na Trakcie Królewskim regularnie. Ten pan nie stanowi tutaj wyjątku, tłumaczy Monika Domachowska ze Straży Miejskiej w Gdańsku. Latem wraz z napływem turystów do Gdańska i większą aktywnością mieszkańców w przestrzeni publicznej strażnicy intensyfikują swoje działania. I co z tego? Patrole pojawiają się częściej w miejscach szczególnie popularnych na Starym i Głównym Mieście wraz z Wyspą Spichrzów oraz wzdłuż pasa nadmorskiego. Straż Miejska podejmuje interwencje wobec tak zwanych nielegalnych sprzedawców Udziela asyst i egzekwuje, egzekwuje przepisy dotyczące prowadzenia działalności handlowej. Szczególną uwagę zwraca również na osoby żebrzące oraz pobierające opłaty za parkowanie bez uprawnień. No to też jacyś oszuści, nie? Dogoterapeuta tłumaczy jednak, że jego działalność nie jest wykroczeniem. Jego zdaniem socjalizacja psów w przestrzeni publicznej jest kluczowa dla ich psychiki i pracy terapeutycznej, a także daje mieszkańcom bezpieczny kontakt ze zwierzętami. Przez lata współpracowałem z hodowcami, behawiorystami i lekarzami weterynarii, weterynarii i nigdy nie zgłaszałem zastrzeżeń wobec moich działań, podkreśla Gaweł. Zawsze dbam też o bezpieczeństwo i komfort przechodniów, wybierając które, <clears throat> miejsca, które nie utrudniają ruchu ani nie budzą strachu. Cała narracja o niewłaściwym użytkowaniu drogi publicznej pochodzi wyłącznie ze strony Straży Miejskiej i nie znalazła potwierdzenia w skargach mieszkańców czy turystów. No to, no to co? Wyjaśnienia Gawła. W związku z opublikowanym artykułem Dogoterapia czy zarabianie na psach sprawę rozstrzygnie sąd. Pragnę przedstawić kilka istotnych wyjaśnień i sprostowań, które uważam za konieczne w rzetelnym przedstawieniu sprawy. Dogoterapia to zawód i normalna działalność gospodarcza. To hm, jako certyfikowany dogoterapeuta mam pełne prawo prowadzić odpłatne zajęcia terapeutyczne. Jest to zawód, który w Polsce funkcjonuje na zasadach działalności gospodarczej, podobnie jak fizjoterapeuci, logopedzi czy psychologowie. Zajęcia dogoterapeutyczne na rynku kosztują od stu pięćdziesięciu do trzystu złotych za sesję, zazwyczaj z jednym psem. Gdybym chciał, mógłbym taką działalność prowadzić, wystawiać faktury i pobierać wynagrodzenie. Jednak moja obecność z psami na ulicy Długiej w Gdańsku nie ma charakteru zarobkowego. Nie wystawiam faktur, nie prowadzę sprzedaży usług. Nie jest to działalność gospodarcza. Robię to jako inicjatywę społeczną, którą celem jest edukacja, kontakt z ludźmi i przekazanie wartości, jakie niesie dogota. Ale ściemniacz. No przecież to jest oszustwo, no. Jak dla mnie. Czas obecności na ulicy Długiej. Wbrew temu, co sugeruje artykuł, nie przybywam tam codziennie ani całymi dniami. Jestem obecny wyłącznie w piątki, soboty, niedzielę przez około cztery godziny dziennie. To łatwo zweryfikować. Straż Miejska prowadzi karty zdarzeń i posiada dokumentację związaną z interwencjami, więc dokładne godziny są do sprawdzenia. Sugestia, że siedzę na ulicy od rana do wieczora i każdego dnia jest po prostu nieprawdziwa. No, jakoś ja różnie widziałem go. Psy i ich dobrostan. Psy, z którymi pracuję, są przygotowane do działalności w ramach fundacji, którą tworzę. Fundacji Gdański Instytut Psie Serce. To nie są zwierzęta wykorzystywane do pokazów, lecz partnerzy w terapii, szkole, szkoleni i dbani, i dbani z największą troską. Ich dobrostan był wielokrotnie sprawdzany i potwierdzony między innymi przez powiatowy leka- powiatowego lekarza weterynarii, który nie znalazł żadnych uchybień. Jeszcze.
Psy mają zapewnione regularne przerwy na wodę, cień i odpoczynek. Każdy, kto mnie odwiedzi, widzi, że są spokojne i zadbane i ufne. Cel mojej obecności. To, co robię, ma charakter społeczny i edukacyjny. Chodzi o kontakt z ludźmi, z dziećmi, rodziną, seniorami, turystami i mieszkańcami, którzy dzięki temu mogą zrozumieć wartość dogoterapii. Moje działania na ulicy Długiej są jednocześnie formą przygotowania psów do pracy w przyszłości. Co? W szpitalach, hospicjach, domach pomocy społecznej, szkołach czy przedszkolach. Aha, jak nie będą miały reumatyzmu i będą mogły się jeszcze ruszać. To nie jest ani moje, to nie ja, ani moje psy jesteśmy problemem. Problemem są działania Straży Miejskiej, które podejmują interwencje, przekraczając swoje uprawnienia, a akcent artykułu niestety został przesunięty na ocenę mojej osoby zamiast na nagłośnienie tej kwestii. No i tutaj jest multum komentarzy, to już jak ja bym miał je czytać, to by się zrobiło z pół godziny. Z, z pół godziny, z czterdzieści minut. No, jest tutaj pod filmem, są też... Aha, bo tu się coś przewinęło. Hmm, tutaj chyba potem, no tutaj to jego oświadczenie. No, powiem wam, że o, trzysta dwadzieścia sześć buziek, bu, bu, buziek niezadowolonych, sześćdziesiąt dwa smutne, osiemdziesiąt dwa smutne, dwadzieścia pięć serduszka, dwadzieścia cztery like w górę, dziesięć wow, no i siedem śmiech. I jednak ktoś tam ściska go. No, co wy sądzicie o tym? Dla mnie to jest skandal i to nie, <laughs> tu, tu, tu jest pod, wieloraki skandal, prawda? Ludzie też by się oburzyli, że właśnie, że nie prowadzi tych działalności, że tam sobie do puszeczki, no to zaraz, wiecie, no to się zaś to, no może i ja stanę, nie? No to dobra, okej. I tak to właśnie wszystko wygląda. Pozdrawiam bardzo w tym smutnym temacie. Niestety bardzo mi się to nie podoba, bo facet sobie kpi po prostu. Kpi jak cholera jasna.